To, że Tusk manipuluje całym światem, wiemy nie od dziś, ale na tym świecie krąży pogłoska o zupełnie innym specjaliście od manipulacji, o wolnym uśmiechu. SmileSlow postanowił zabawić się w premiera Polski, a w jego przypadku tworzy fałszywe przeceny w swoim sklepie internetowym. Ja jestem Sciastkowany i zapraszam na analizę zniżek do 80%, przy których wyjdziecie w większości na minus przez wprowadzanie konsumentów w błąd. To nie jest hejt, tylko krytyczna analiza mechanizmu cenowego. Przeglądając internet natknęła mnie myśl, co się dzieje w sklepie tak hucznie promowanym przez idola dzieci. Postanowiłem to sprawdzić, wpisując w swoją wyszukiwarkę smileslow.pl. Choć spodziewałem się wysokich cen, to przeżyłem szok. Po twórcy tworzącym następujący poziom reklam można spodziewać się wszystkiego, a nie tylko robienia debili ze swoich widzów.
Coś tu nie wygląda ta poduszka. O, zaraz, co to jest? Poduszka Smilandia? Sprawdzę ją sobie. Połóżmy się. O, i tak może być. Poduszka.
Jest jedna rzecz, która mnie zaskoczyła. Widząc przeceny, zacząłem je analizować i chociaż natknąłem się na prawdziwe, zauważyłem pewną nieścisłość. Zimowa czapka renifera i świętego Mikołaja wyglądają w porządku. Wszystko ma ze sobą realne pokrycie. Jednak już w przypadku zmieniającego kolor kubka możemy zauważyć, że tuż przed promocją cena poszła kilka złotych w górę. Nadal jeżeli chodzi o ten konkretny produkt, zapłacicie mniej niż przed podwyżką, ale co z resztą? Tutaj się zaczyna cały cyrk. Pamiętajcie, że porównuję obniżkę z ceną regularną oraz sprzed 30 dni. Produkt wzorowany na kostce Rubika z ich skinami wychodzi 2 złote drożej. W przypadku naklejek świątecznych tracicie o 50 groszy mniej. Lecz przy drobnych stratach znalazłem ofertę, gdzie cena poszła dziesięciokrotnie w górę, a następnie przypisano do produktu zniżkę 80%. To wprowadza znacząco w błąd konsumenta. Zestaw dwóch kopert i pocztówek po tej niesamowicie dużej zniżce nadal wychodzi dwa razy drożej.
O ja pierdolę!
Mała różnica również wychodzi w przypadku czapek, gdzie tracicie 3 złocisze. W przypadku produktów premium pierw cena poszła o 35 zł w górę, abyście finalnie dalej tracili 10 zł.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Skala problemu jest ogromna, mimo że dotyczy finalnie drobnych podwyżek cen. Lecz nie zmienia to faktu, że takie praktyki są nieuczciwe i należy je tępić i nagłaśniać. W końcu chodzi tutaj o dobro dzieci, którymi łatwo manipulować i widząc korzystne na pierwszy rzut oka oferty, chcą kupić jak najwięcej ze sklepu idola. Po omówieniu fałszywych ofert nadszedł czas na uczciwe i też takie, które powodują powrót do ceny sprzed 30 dni, aby uczciwie wam pokazać całościową działalność sklepu w tej kwestii. W przypadku plecaka cena poszła 80 w górę i z obniżką płacicie nadal tyle samo. Zegar ścienny nie wprowadza w błąd i jest realną, korzystną ofertą, chociaż osobiście odradzam kupowania rzeczy w sklepach youtuberów, szczególnie tych dla dzieci, ze względu na jakość produktów i wygórowane ceny. Koszulka premium i ręcznik pomogą wam zaoszczędzić, A puzzle i skarpetki Shiby wyjść na równi. Pracując nad tym materiałem zacząłem rozmyślać, czy SmileSlow.pl to jedyny taki sklep internetowy wśród naszych polskich twórców dla dzieci. Jak się już pewnie domyślacie, nie tylko nasz uśmiechnięty przyjaciel stosuje brudne zagrywki na swojej marce.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Tak jest również w przypadku Paliona i jego sklepu Palion Style i plecaka, który wcześniej kosztował 150 zł, poszedł w górę do 300 i aktualnie jest przeceniony na 130. U Wojana natomiast przy najniższej cenie macie oznakowanie, o ile procent na waszą korzyść bądź niekorzyść różni się cena z promocji w porównaniu z najniższą. To się szanuje i jest godne pochwały. Jak się zabezpieczyć przed tego typu pułapką cenową? Pamiętajcie, aby zawsze patrzeć na najniższą cenę sprzed 30 dni. Róbcie również własne obliczenia matematyczne. Jeżeli jesteś rodzicem i dziecko nalega na zakup jakiegoś produktu, mówiąc, że to jest świetna okazja, zawsze dokładnie przeanalizuj. To samo się tyczy innych bliskich i nie tylko kupna produktów dla najmłodszych. Trzeba pamiętać, że zarówno dzieci, jak i starsze osoby są bardziej podatne i dbajmy o swoich, ale o obcych też nie zapominajmy, nagłaśniając tego typu sprawy publicznie. Nie patrzcie na to, czy dana marka jest znana i również liczcie się z tym, że produkty od randomów z sieci będą gorszej jakości. Nawet jeżeli dziecko błaga, należy pamiętać o jednej, najważniejszej w tym wszystkim rzeczy, o jego dobru. Nie zawsze pójście drogą tego, co ktoś pragnie, prowadzi do zamierzonego celu. Czasami wręcz odmowa chroni. Zdaje się, że połączyłem kropki. W mojej głowie powstała teoria, która może mieć pokrycie z rzeczywistością, chociaż patrząc na to, że w przypadku innych sklepów występuje to samo, już mam drobne wątpliwości. W internecie ostatnio była masa filmików, że Smilandia istnieje i rząd chce nas uciszyć. A teraz ceny poszły w górę, ruszyła przedsprzedaż bluzy nawiązującej do trendu. Co za tym idzie, zasięgi sklepu ruszyły i ceny poszybowały. Nie widzę tutaj przypadku ze względu na prawdopodobny wzrost sprzedaży, ale to wie już tylko omawiany w tym materiale twórca. Natomiast dokonałem mailowego zgłoszenia do UOKiK-u o podejrzeniu nieuczciwych praktyk cenowych i was również do tego zachęcam, zarówno w przypadku Smila, jak i innych. W opisie filmu znajdziecie plik PDF z 25 grudnia 2025 roku i warto to później zaznaczyć. Wzór maila macie na ekranie, a ja tymczasem dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrybowania i wspierania kanału oraz do pozostawienia po sobie komentarza i podbicia dla zasięgu. Hashtagiem tego odcinka jest #UOKiK. Pa, pa!